Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj kolejny temat lekcji. Na dzisiejszej lekcji będziemy omawiać obszary, które są taką atrakcją dla wielu osób szukających fajnego miejsca na spędzenie wakacji. Jest mowa oczywiście o basenie Morza Śródziemnego, do którego stosunkowo blisko mamy z Polski i który jest miejscem wypadu corocznie wielu milionów turystów, nie tylko z Europy, ale i z całego świata. No i teraz dlaczego tak się dzieje, że tak dużo osób, tak, przyjeżdża na ten basen Morza Śródziemnego? No to właśnie się podczas tej lekcji pokrótce dowiemy. Także bardzo proszę zapisać sobie temat lekcji, który widnieje. Dlaczego krajobraz śródziemnomorski przyciąga miliony, miliony turystów. A ja przejdę do slajdu kolejnego. Mamy, moi drodzy, oczywiście mapkę świata i mapkę Europy, która pokazuje Wam właśnie mniej więcej zasięg tych obszarów, o których będziemy sobie mówić. Zobaczcie, że to nie są jakieś wielkie obszary na świecie. Największy ich obszar oczywiście znajduje się w basenie Morza Śródziemnego, to jest zarówno na kontynencie tutaj europejskim, jak również na kontynencie tej północnej części Afryki, ale również podobny krajobraz możemy spotkać sobie, zobaczmy, w Ameryce Północnej, troszeczkę zobaczcie w Ameryce Południowej, na samym krańcu Afryki, tutaj mamy Republiki Południowej Afryki, no i mamy południowo-wschodnie i południowo-zachodnie krańce Australii. No mamy w kółeczku dokładnie obszar Europy i Afryki Północnej w zbliżeniu. No i teraz tak z dokładnością, które kraje, to sobie za chwileczkę powiemy. Także mam kolejną mapkę i tu od razu możemy sobie odczytać, które kraje afroeuropejskie należą właśnie do tego obszaru. Także możemy sobie, jeżeli te nazwy są Wam znane, to super, a jeżeli nie, to może sobie przypomnicie, bo znaliście, a jak nie, to będą zupełnie nowe. Czyli mamy w Europie, mamy Hiszpanię, zobaczcie, mamy część południową Francji, która leży nad basenem Morza Śródziemnego, mamy Włochy, mamy Słowenię, mamy Chorwację z tych krajów, tak? Mamy Czarnogórę, zobaczcie, mamy Albanię, Grecję z krajów afrykańskich z kolei mamy Maroko, mamy Wielką Algierię, Tunezję, Libię czy Egipt chociażby, który nam się tutaj chowa. I jeszcze byśmy tam sobie Turcję, prawda, znaleźli. Także tych krajów w basenie Morza Śródziemnego jest bardzo dużo i to są rzeczywiście takie kraje, które się gdzieś tam na ofertach biur podróży bardzo często pojawiają. W obrębie Morza Śródziemnego leżą też takie malutkie kraje, które są tutaj zaznaczone jakby kropeczkami. Zobaczcie, to jest na przykład zaznaczone Monako jako księstwo, takie maluteńkie. Tu jest na przykład zaznaczony Watykan, no też jest w obrębie tego klimatu śródziemnomorskiego. No i mamy jeszcze malutkie miasto, państwo, czyli San Marino. Z takich wysp większych, które tu się znajdują i które też w ofertach turystycznych bardzo często się pojawiają, no to zobaczmy, mamy największą wyspę nad Morza Śródziemnego, to jest właśnie Sycylia. Tak, Sycylia należy właśnie do Włoch, to jest włoska wyspa. Tu mamy Sardynię, to jest też włoska wyspa. Korsyka należy, moi drodzy, do Francji. Mamy Baleary, które należą do Hiszpanii. No i mamy chociażby dużą grecką wyspę Kretę, tak? Tam jeszcze dalej na wschód idąc mamy chociażby Cypr, który kusi turystów swoimi krajobrazami i roślinnością i ruinami różnych zabytków. Tu mamy jeszcze malutką Maltę. Także jest tego bardzo, bardzo dużo do zwiedzania. No ale czy będziecie chcieli tam pojechać, to zaraz sobie zobaczycie. No i popatrzmy sobie na mapę, która Wam pokazuje zasięg tej Europy Południowej. Gdybym Wam zadała pytanie, co takiego przyciąga turystów, no to na pierwszy rzut oka powiedzielibyście morze, prawda? Morze, które na pewno jest dużo bardziej ciepłe niż ten chociażby nasz Bałtyk, czy to Morze Północne, które tu mamy, czy chociażby Zatoka właśnie w tej zachodniej części Francji, czy te Morze Norweskie, to już nie mówiąc o takich zimnych morzach. Czyli na pewno jest to, że mamy morze. No, mamy mnóstwo usianych różnych tysiące wysepek, na które sobie też można pojechać i poodpoczywać, prawda? Niekoniecznie w tłumie turystów. Zobaczcie, że te wybrzeża mają mnóstwo zatoczek, tak? W tych krajach to nie są tylko tereny płaskie, ale macie mnóstwo pasm górskich, więc można sobie po tych górach też wśród tej roślinności śródziemnomorskiej pochodzić. Mamy tutaj Pireneje, mamy tutaj Apeniny jako góry, mamy, zobaczcie, wszystkie kraje bałkańskie, czyli mamy Bałkany i mamy też góry dynarskie, chociażby, które się rozciągają gdzieś tam przez Albanię, przez Chorwację. Także, no i na pewno jest to ta część Europy, która leży bliżej równika, czyli na pewno ten klimat jest stosunkowo ciepły. Nie kwestionując oczywiście klimatu w różnych innych krajach Europy i krajobrazu, no to któż nie chciałby sobie zaplanować wakacji, żeby były piękne, słoneczne i jeszcze bezdeszczowe.
No i takie wakacje właściwie mogą się trafić w większości tych, którzy nad to Morze Śródziemne sobie pojadą. Przypominam, tak, że linia na diagramach oznaczała nam temperaturę. No i widać oczywiście, że to lato, czyli od maja właściwie, tak, temperatura zaczyna osiągać taką już wartość tam 20-25 stopni, czyli w słońcu na pewno ponad 30. No i to jest taka temperatura, ludzi, którzy lubią leżeć na plaży, kąpać się, jak najbardziej w sam raz. To powoduje, że to Morze Śródziemne, szczególnie w tej części wschodniej, też tą temperaturę wody ma około 20 tam paru stopni. No i mamy to gorące lato, to widać. No i słupki widać, że w tej części pory roku no mamy niewysokie opady, tak? Czyli mamy to piękne, słoneczne, gorące lato i gdzieś tam nikłe opady deszczu. Zima, no zima stosunkowo jest łagodna, prawda? Popatrzymy sobie na styczeń, 8 stopni, luty 9 stopni, grudzień też około tam 10 stopni. Patrzymy, pamiętamy, że z tej strony czytamy. Także basen Morza Śródziemnego jak najbardziej jest to klimat, właściwie zimą też możecie zwiedzać sobie obszary basenu Morza Śródziemnego, no ale musicie się liczyć z tym, że mogą się zdarzyć gwałtowne deszcze, dlatego że zima jest bardzo wilgotną porą roku, o czym świadczą właśnie słupki, tak? No tu mamy listopad, grudzień, styczeń, luty, tych opadów jest jakby najwięcej, ale ogólnie rzecz biorąc ciepłe, gorące, suche lata, no i wilgotne, ale stosunkowo też ciepłe zimy. No i w jaki sposób roślinność się przystosowała do takiego klimatu? Musicie pamiętać, że to jest klimat, który bardzo sprzyja rozwojowi rolnictwa i gleby w tej części Europy, tak zwane gleby brązowe, cynamonowe też nazywamy je, to są gleby, które są podstawą do rozwoju rolnictwa. W związku z czym ta roślinność naturalna, która kiedyś tam rosła, no niestety, ale w większości została zamieniona na pola uprawne. Także te lasy, w których dominowały, zobaczcie, takie drzewa jak chociażby cedry, czy chociażby lasy, gdzie dominowały sosny. Te sosny troszeczkę inaczej wyglądają niż polskie, zresztą mają takie szerokie, zobaczcie, u góry korony. No one sobie w tych lasach właśnie kiedyś dominowały. Ta sosna śródziemnomorska nosi nazwę pinii, czyli sosna pinia, a w sklepie możecie również sobie kupić tak zwane orzeszki piniowe. I takim również drzewem kojarzonym, szczególnie gdzieś tam we Włoszech bardzo są wpisane w krajobraz. Są to takie wysokie, wysmukłe cyprysy. Jakież to rośliny możemy sobie jeszcze spotkać? No, mamy, moi drodzy, sławetną lawendę, którą oczywiście możecie kupić w naszej zwykłej kwiaciarni. Lawenda służy do produkcji perfum, tak? I takie pola lawendy, pachnące przepięknie pola lawendy właśnie w tych krajach śródziemnomorskich możemy zobaczyć. No i mamy, moi drodzy, rozmaryn. Rozmaryn, który jest oczywiście używany w kuchni śródziemnomorskiej, ale spytajcie swoich gdzieś tam mam czy tatusiów, którzy lubią gotować, czy używają rozmaryn właśnie w kuchni też polskiej do różnego rodzaju dań. No mamy laur, listki laurowe, myślę, że używane też jako przyprawa do zup, też nie są dla Was czymś obcym. Mamy też takie krzewiaste rośliny jak wawrzyny, czy chociażby przepięknie kwitnące właśnie tak na różowo czy na biało właśnie oleandry. No i cóż my mamy jeszcze takiego, co jest charakterystyczne w tym regionie? To są, moi drodzy, dęby korkowe. Dęby korkowe to jest, tak jak sobie tutaj parę rzeczy wypisałam, to jest drzewo, które żyje nawet 200 lat. I kiedy ta kora z tego dębu jest ściągana? Zobaczcie, od kwietnia do czerwca. Oczywiście jest to praca ręczna. No i tak naprawdę to nie jest tak, że posadzimy drzewko i po roku, po dwóch, po 10 możemy sobie taką korę ściągać. Zobaczcie, że pierwsze plony można zebrać dopiero po około 25 latach. No i dęby mogą być, zobaczcie, okorkowywane, czyli zdejmowana ta kora może być z nich maksymalnie 18 razy i zwykle robi się to co 10 lat. Tak, no i tą korę z drzewa się namacza we wrzątku, dzięki czemu jest elastyczna i można sobie wtedy z tej elastycznej kory różne rzeczy wykonywać. No chociażby przykładem jest ta tablica korkowa. I tutaj macie jeszcze jedno zdjęcie właśnie tej kory zdjętej z drzewa. Z czegoż to słyną jeszcze obszary te śródziemnomorskie? No ponieważ jest to region bogaty w dużą ilość słońca, no to mamy na pewno obszary uprawy winorośli. No wszystkie kraje typu Francja, Hiszpania, Włochy, Grecja, Chorwacja, przecież to są kraje, które bazują na winorośli jako podstawie do rozwoju produkcji różnego rodzaju win. Takie winnice czy takie sady owocowe, które macie na kolejnym zdjęciu, to jest coś, co bardzo często otacza właśnie gdzieś tam hacjendy, plantacje, domeczki. Mamy również, zobaczcie, drzewa oliwne w takim gaju oliwnym. To są już takie dosyć stare drzewa, bo widać, że one mają takie bardzo grube te pnie. Takie maluteńkie, dopiero co rosnące drzewa oliwne mają dosyć takie pnie cieniutkie. No i co my tam jeszcze możemy sobie znaleźć wśród tych roślin? No ja sobie jeszcze znalazłam pistacje, bo na pewno lubicie, jak wyglądają właśnie pistacje.
Pamiętacie, jak mówiłam, że większość terenów basenu Morza Śródziemnego została jakby przetrzebiona przez człowieka i te lasy zostały wycięte i te zarośla tych krzewów zwane makią śródziemnomorską zastąpiły te pierwotne lasy, no to tak naprawdę środowisko naturalne wielu zwierząt też zostało gdzieś tam zniszczone. Kogo my możemy spotkać obecnie w obszarach śródziemnomorskich? Myślę, że niejednokrotnie będąc usłyszycie odgłos cykad. Ja za chwilę spróbuję Wam dołączyć filmik z takimi cykadami. Natomiast znalazłam takie stwierdzenie właśnie, że dźwięki tych cykad są tak głośne jak dźwięk startującego samolotu. I rzeczywiście wtedy, kiedy jest ta cisza nocna, piękna, błoga noc, jest piękne, gwiaździste niebo i te cykady dla mnie po prostu bomba. No mamy też gekony. To jest gekon śródziemnomorski. No i moi drodzy, na takich obszarach jeziernych możemy sobie spotkać też flamingi. Natomiast na obszarach właśnie Morza Śródziemnego możemy też spotkać tak wyglądające obszary. To są miejsca, gdzie hodujemy organizmy morskie, zarówno rybki, jak różne też owoce morza typu jakieś tam krewetki, małże i inne tudzież podobne, tak? My to nazywamy właśnie marikulturą, czyli hodowlą organizmów morskich. No i teraz w jaki sposób ludzie w takich warunkach się przystosowali, jak sobie żyją, no to co mówiłam, tak? Małe budyneczki, domeczki, hacjendy gdzieś tam budowane i dookoła wśród krajobrazów gór przepięknych, porośniętych gdzieś tam lasami, macie, zobaczcie jeszcze raz, te drzewa pomarańczowe, tu macie, zobaczcie, gaje oliwne, a tu mam takie zdjęcie, gdzie te drzewa oliwkowe zajmują wielkie hektary powierzchni. Domy właściwie w większości krajów śródziemnomorskich budowane są właśnie w kolorze białym, co powoduje, że nie nagrzewają się tak przez słońce. To jest akurat zdjęcie z Hiszpanii, z takich obszarów białych miasteczek.
Zobaczcie, miasteczka są budowane często bardzo ciasno pomiędzy sobą, co też powoduje, że pomimo bardzo gorącego powietrza, bardzo wysokiej temperatury, no, utrzymują te wąskie uliczki, utrzymują dosyć dużo cienia i wtedy po prostu jest chłodniej. To zdjęcie znalazłam w internecie, bo mnie, niestety, ale nie było mnie tam, ale już wiem, że chcę pojechać. To jest miasteczko we Włoszech, tak? Zobaczcie, te domy są bardzo często zbudowane też z takiego kamienia. No, mnie urzekło to miejsce, nie wiem jak Was. To jest akurat grecka wyspa Santorini. Zresztą greckie budownictwo związane jest też z kolorem flagi greckiej. Właśnie zobaczcie te białe budynki i niebieskie kopuły, niebieskie dachy. Kolejne, zobaczcie zdjęcie, to jest Asyż we Włoszech. No też wszystko widać, że to jest białe, że to jest budowane z kamienia, żeby było właśnie chłodniej. Natomiast jeżeli chodzi o budowanie dachów, no to dachy budowane są najczęściej właśnie z dachówek w kolorze takim pomarańczowym albo takim czerwonym. Właśnie to jest zdjęcie z kolei z Chorwacji, z Trogiru, też jedno z piękniejszych miasteczek, aczkolwiek mówiąc szczerze, to każde miasteczko jedno jest piękniejsze od drugiego, jak dla mnie, i ciężko mi powiedzieć, które z nich po prostu jest gdzieś tam najładniejsze. A to jest Chorwacja, zobaczcie, kolejne miejsce. Mamy Dubrownik, miasto wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, zresztą ze starożytną gdzieś tam zabudową. Mogłabym tam jeździć wiele razy. A tu mamy Zatokę Kotorską, to jest Czarnogóra. Czarnogóra jest takim malutkim krajem wciśniętym właściwie pomiędzy inne. Niektórzy porównują tą zatokę do fiordów norweskich, bo te spadające pionowe ściany tworzą właśnie takie urokliwe zatoki, miasteczka. Zobaczcie, bierzecie łódeczkę, bierzecie motorówkę i spędzacie po prostu sobie czas, odpoczywacie sobie psychicznie od zgiełku, który Was codziennie jakby dopada. No i zobaczcie, bardzo wiele wysp w ogóle na Morzu Śródziemnym to są wyspy, które są gdzieś tam pasmami górskimi, które się wydostają ponad poziom wody. O tym sobie może gdzieś jeszcze tam będziemy mówić później. Natomiast zobaczcie, no same takie budowanie, to tak, tych domeczków, miasteczek, wsi, właśnie gdzieś tam na urwistych klifach, to też gdzieś tam jest dla takiego turysty dużą atrakcją. No i mamy oczywiście różnego rodzaju też starożytne, tak, budynki, które jak najbardziej przyciągają turystów do zobaczenia basenu Morza Śródziemnego. Tutaj mamy, zobaczcie, Akropol w Atenach, w Grecji. Tu mamy chociażby no, Koloseum w Rzymie we Włoszech. No myślę, że ten zabytek nie jest dla Was obcy.
To może być dla Was czymś nowym. Rzeczywiście miałam możliwość przebywania w Grenadzie. Grenada to jest takie miasteczko na południu Hiszpanii. Tu się zaznaczały w style w budowaniu tego właśnie zamku w Alhambrze, to jest Alhambra, tak się nazywa. To są typy takie arabskie, marokańskie bardzo. No, przepiękna budowla, gdzie jak będziecie kiedyś właśnie na południu Hiszpanii, to proszę sobie tam zajrzeć i tylko wykupić bilety dużo wcześniej, bo jak przyjdziecie, to na pewno biletów nie dostaniecie. No i mnóstwo, zobaczcie, różnych baseników jachtowych, gdzie sobie możecie zacumować albo gdzieś tam sobie wypożyczyć po prostu jacht. No i mam parę jeszcze zdjęć różnego rodzaju wybrzeży. No a tu na tym zdjęciu mamy jeszcze w oddali wulkan. Musicie pamiętać, że basen Morza Śródziemnego to jest obszar, gdzie płyty tektoniczne zderzają się ze sobą, nachodząc jedna na drugą. I w związku z tym jest to obszar narażony na trzęsienia ziemi, narażony na wybuchy wulkanów. Oczywiście część wulkanów jest nieczynna, natomiast ten, co macie tutaj w tyle, to jest oczywiście najwyższy czynny wulkan Europy, to jest Etna. Etna, która ma 3323 metry nad poziomem morza i to jest wulkan czynny i bardzo często daje znać o sobie, wyrzucając w górę właśnie gdzieś tam gromadę pyłów, gazów, jakichś tam innych materiałów wulkanicznych. To, co Wam mówiłam, moi drodzy, cały basen Morza Śródziemnego to są właściwie pasma górskie, które gdzieś tam pod tą wodą się ciągną i zostały kiedyś przykryte tą wodą. Także to jest akurat Park Narodowy Kornati w Chorwacji. No zobaczcie, jak można sobie spędzać czas. Mnóstwo tutaj macie właśnie jachtów, gdzie ludzie sobie w ten sposób wypoczywają. No i tu mamy jeszcze różnego rodzaju wybrzeża. Tu Wam się też, zobaczcie, pojawiają już palmy, prawda? Palmy też jak najbardziej w tym klimacie śródziemnomorskim możecie sobie spotkać. No i tu mam jeszcze jedno zdjęcie, które też mnie gdzieś tam zachwyca zawsze. To jest wyspa grecka Zakynthos, właśnie z tymi takimi wapiennymi klifami stromo spadającymi do morza. Jeśli kogoś nie zachęciło do zwiedzania kraju, mam nadzieję, że lekcja zachęciła Was do odwiedzenia basenu Morza Śródziemnego. Wiele osób jeździ w te same miejsca nawet kilka razy w swoim życiu albo i co roku.
No, ponieważ się przyzwyczajają po prostu do tak pięknych krajobrazów, do tego lazurowego morza, czystego morza, ciepłego morza, do pięknych piaszczystych plaż. Tak jak mówiłam, ci, co nie lubią leżeć, znajdą sobie zawsze inne jakieś ciekawostki, czy mogą sobie pozwiedzać jakieś ruiny, czy mogą sobie pozwiedzać muzea, czy mogą sobie gdzieś tam pospacerować po górach, podziwiając piękno krajobrazu. Także ja Was serdecznie zapraszam do zwiedzania Morza Śródziemnego. Krajów Morza Śródziemnego jest dużo, zarówno ze strony afrykańskiej, jak i strony europejskiej. Także życzę Wam owocnego planowania wakacji, jak nie tegorocznych, to przyszłych kolejnych. I dziękuję bardzo za dzisiejszą lekcję. Także do zobaczenia.